Świętego.
Amen.
Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu i katolickich pouczeń duchownych była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, niepokalane serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy,
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Święty Tomaszu z Akwinu,
Módl się za nami.
Mario Królowo Polski, módl się za nami.
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Katechizm rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z rozkazu najprzód Piusa piątego, potem Klemensa trzynastego. Wydany Jasło czcionkami drukarni Stigera w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Ostatnie punkta z trzeciego tomu o przykazaniach Bożych z rozdziału pierwszego, rozdział drugi, ale o pierwszym przykazaniu Bożym. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. trzydziesty pierwszy punkt. Jakoż Pan Bóg za grzechy ojcowskie, ojcowskie karze potomka w trzecim i czwartym pokoleniu. I poucza katechizm. Trzeba więc uczyć lud, iż karanie tej groźby ściąga się do trzeciego i czwartego ludzi bezbożnych i złośliwych pokolenia. Czyli za grzechy przeciwko pierwszemu przykazaniu kary Pan Bóg karze do trzeciego, groźby karanie jest do trzeciego i czwartego ludzi bezbożnych i złośliwych pokolenia. Nie żeby potomkowie za ich złości ciężkie zawsze cierpieć mieli kary, lecz chociaż oni i dziadki ich karania nie poniosą, nie każde jednak z nich potomstwo gniewu Bożego uniknie. Co się królowi Jozjaszowi przytrafiło, któremu dla osobliwej jego pobożności Pan był przepuścił i dał mu to, aby w pokoju umarł i w grobie swych starszych był pochowany i żeby nie widział złych przygód czasów potomnych, które dla niezbożności króla Manasesa, jego dziada, na pokolenie Judy Izraela przyjść miały. Jednak gdy on już był umarł, jego potomstwo kara pańska napadła, tak iż synom Jozjaszowym nie przepuściła.
No to dzisiaj mówienie na ten sposób o Panu Bogu by było całkowicie niezgodnie z duchem miłosierdzia. No a jednak nauka katechizmowa taka jest. Trzeba więc uczyć lud, iż karanie tej groźby ściąga się do trzeciego i czwartego ludzi bezbożnych i złośliwych pokoleń. Nie muszą jej dostąpić wszyscy, ale niektórzy mogą. Trzydziesty drugi punkt. Jak się zgadzają te słowa ze słowami Ezechiela? Jakim by to sposobem było, że się te słowa zakonne nie sprzeciwiają słowom onem prorockiem? Dusza, która zgrzeszy, sama umrze. Jaśnie to Grzegorza Świętego wykład, zgadzając się ze wszystkimi ojcami dawnymi, pokazuje, bo tak mówi. Ktokolwiek złego ojca złości naśladuje, ten i ojca złości winien staje się. Ktokolwiek złego ojca złości naśladuje, ten i ojca złości winien staje się. A ktokolwiek nieprawości ojca nie naśladuje, ten za grzech jego najmniej karany będzie. Czyli daje się w świetle tych słów tłumaczyć no, życie mojego ojca, tragiczne życie, który za zło, które czynił jego ojciec, swojemu ojcu powiedział, jeśli jeszcze raz tak uczynisz, to cię zabiję. I nigdy ja nie spotkałem, że tato żałował tych słów. Daj Boże w konfesjonale. Że takim myśleniem, takim na, zaciągnął na siebie wielkie Boże karanie. No i nie ma się co litować. Niesłusznie. Ktokolwiek złego ojca złości, ktokolwiek złego ojca złości naśladuje, ten i ojca złości winien staje się. A ktokolwiek nieprawości ojca nie naśladuje, ten za grzech jego najmniej karany nie będzie. Za czym to następuje? Iż zły syn ojca złego, a nie tylko swoje, które popełnił, ale też ojca grzechy musi wypłacać. Gdy grzechów ojcowskich, na które wie, że się Pan Bóg gniewa, bez bojaźni swej złości dodaje. I rzecz to jest sprawiedliwa, aby tenże, który czując nad sobą srogiego sędziego, nie boi się dróg swego ojca złego naśladować. Musiał na tym świecie i one też złego ojca przewinienia wypłacać. Będzie potem przypominał pleban, jak daleko sprawiedliwość Bożą, dobroć i miłosierdzie Jego przechodzi, Będzie potem przypominał pleban, jak daleko sprawiedliwość Bożą, dobroć i miłosierdzie Jego przechodzi. Gniewa się do trzeciego i czwartego pokolenia Pan Bóg, ale miłosierdzia aż do tysiąca udziela. Gniewa się Pan Bóg do trzeciego i czwartego pokolenia, ale miłosierdzia aż do tysiąca udziela. I ostatnie dwa punkty. O których to przestępcach prawa Bożego ma się rozumieć, iż Pana Boga w nienawiści mają? trzydziesty trzeci punkt. W tych zaś słowach tych, którzy mnie w nienawiści mają, znaczy się wielkość grzechu. Cóż bowiem złośliwszego i obrzydliwszego być może, jak dobroć one najwyższą i największą prawdę w nienawiści mieć? To zaś dlatego się na wszystkich grzesznych ludzi ściąga, bo jako ten, który ma przykazanie Boże i zachowuje go, Pana Boga miłuje. Tak przeciwnie ten, który zakonem Bożym gardzi i przykazania Jego nie zachowuje, Pana Boga w nienawiści ma. Czy właściwie nie tylko, że ktoś przykazań nie zachowuje, to Pana Boga nie miłuje, tylko Pana Boga ma w nienawiści. Nienawiści. Co to jest? trzydziesty czwarty, ostatni punkt tego rozdziału o przykazaniu Bożym. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Co to jest, co Pan, Pan Bóg obiecuje miłosierdzie tym, którzy Go miłują? Te zaś ostatnie słowa i tym, którzy mnie miłują, uczą, jakim sposobem zakon, czyli prawo, zachować mamy. Ci bowiem, którzy zakon Boży zachowują, zakon Boży, przykazania Boże, muszą z tąż miłością, którą ku Bogu mają, do posłuszeństwa zakonu przychodzić, co potem osobno w każdym przykazaniu przypominać będziemy. Jeszcze raz. Te zaś ostatnie słowa i tym, którzy mnie miłują, uczą, jakim sposobem zakon zachować mamy. Ci bowiem, którzy zakon Boży zachowują, muszą z tąż miłością, którą ku Bogu mają, do posłuszeństwa zakonu przychodzić. Co potem osobno w każdym przykazaniu przypominać będziemy. Czyli przykazania Boże mamy obowiązek spełniać z miłości wobec Pana Boga i przykazania same w sobie miłować, je wypełnić. Następny rozdział się rozpoczyna od daj Boże jutra. Będzie o w którym przykazaniu, rozdział trzeci, nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremnie. I dzisiaj jeszcze pouczenia duchowne księdza Gilberta Honeya, praktyczne zasady kierowania duszami. Dalej, dalsza część tego dodatku o Przy uczaniu penitenta, dziecka, jak wyrabiać w dziecku zamiłowanie skromności, jak to ma uczynić, poprzedzone, czynię zakładkę, wczoraj odczytywałem pracy tej, czyli nad skromnością dziecka powinni się podjąć w pierwszym rzędzie rodzice. Jeśli jednak kierownik sumienia spostrzeże w konfesjonale, iż dusza dziecka jest w tej sprawie w nieporządku, że mianowicie ma już sumienie grzechem skalane, musi sam tę pracę uzupełnić. I teraz jak to ma czynić? Kierownik umiejący zadawać pytania łatwo sobie zda sprawę z potrzeb dziecka. Rozpozna rodzaj wychowania i środowiska, w którym dziecko żyje. Skoro spostrzeże, iż odpowiedzi dziecka nie są tak szczere i proste, jak to słyszy od dzieci naprawdę niewinnych, a przez porównania łatwo nabywa się w tym względzie wprawy, niech podejrzewa, że coś tam nie jest w porządku. Wtedy trzeba rozpocząć bardzo roztropne śledztwo, które by odkryło źródła zła. Kierownik zapytuje się delikatnie, gdzie się, oba, gdzie, o, gdzie się owe zabawy odbywają, kiedy z kim, czy dziecko boi się, by wtedy ktoś starszy, na przykład ojciec lub matka, nie nadszedł, z kim sypia w nocy, co, do, co to za osoby, które dziecko tak bardzo kochają, całują, częstują łakociami. Z odpowiedzi na te ostrożne pytania wyrobi sobie kierownik zdanie, czy nie znajduje się tu może któreś z czterech najgłówniejszych źródeł zepsucia dzieci. Pastwisko i wagarstwo, ciasnota mieszkaniowa, no, mówiłem o slumsach, ciasnota mieszkaniowa i brak łóżek, obcy ludzie, służąca nieuczciwa. Oczywiście styl pytań trzeba zastosować odpowiednio do warstwy społecznej, z której dziecko pochodzi. Jeśli odpowiedzi nie wskazują na jakieś źródło zewnętrzne psujące duszę dziecka, trzeba upewnić się, czy samo dziecko nie popełnia czegoś, czego by na przykład wobec rodziców nie popełniło. Czyli mamy, co z tego, co z tego, o czym tu słyszymy, wnioskujemy. No, że jeżeli wobec dziecka ktoś zachował się nieskromnie, czyli grzeszył, grzeszył nieczystością, to będzie to skutkować nieczystością dziecka. Najczęściej się tak dzieje. Najczęściej się tak dzieje. Czyli na pewien sposób, jeżeli w, w dzieciństwie dziecko jest nieczyste, jest biedne. Dlaczego? Bo jest yy, zranione, skrzywdzone nieczystością ze strony dorosłych. No i, i, i dlatego jest dzisiaj no, całe piekło zaangażowane, żeby dzieci, żeby, żeby człowieka zdeprawować na etapie dzieciństwa i zdeprawować na sposób, na pewien sposób, kto odpowiada za media, za bajki. Kogo będziesz szukał? W ogóle co będziesz szukał, jak dziecko w telefonie coś tam przełączyło?
Tak to jest robione. Czasem odpowiedzi dziecka są tego rodzaju, że spowiednik nie wie, co o tym myśleć. Wyrażenia są bowiem wieloznaczne, niewiadome, które z nich ma dziecko na myśli. Pytać zaś więcej szczegółowo byłoby wedle odczucia kierownika podsuwaniem dziecku nieskromnych wyobrażeń względnie sposobów. Trzy kropki. W takim wypadku najlepiej przerwać badanie, a w krótkim pouczeniu położyć nacisk na absolutną konieczność skromności, bez której dziecko nie może się Chrystusowi spodobać. Nauki można ująć w ten sposób. Bóg miłuje bardzo takie dzieci, zwłaszcza starsze, które nie wychodzą z pokoju, jeśli nie są ubrane, które nie patrzą na osoby źle się zachowujące albo takie, które się rozbierają, które nie pozwalają obcym osobom dotykać ich ciała, ukry... nie pozwalają dotykać ich ciała. To odwaga, <coughs> gdyby ktoś chciał. <coughs> Ukrytego pod ubraniem, które się bawi, które nie bawią się z dziećmi nieskromnymi, które nie zniżają oczu, gdy zmieniają ubranie lub załatwiają pewne potrzeby. Bóg karze natomiast ogniem czyśćcowym lub piekielnym takie dzieci, które czynią coś, czego by wobec rodziców ani anioła stróża nie uczyniły. Kłaść nacisk na obecność Bożą w każdym miejscu. Bóg cię widzi. Salezjańskie zasada prewencyjna się na tej uświadamianiu w dzieciństwie, w młodości chłopców, młodzieży opierała. Bóg cię widzi. Aby to dzisiaj w obrębie fałszywej teologii yy, miłosierdzia, co do tego dodadzą salezjanie, pewnie inni też, Bóg cię widzi i kocha. A to już zmienia wszystko. Bo Bóg cię widzi, w dziecku rodziło, miało rodzić świadomość yy, przestrzeżenia przed złem. A Bóg cię widzi i kocha, yy, mówi, yy, Bóg cię widzi, ale się nie przejmuj. A to nie taki cel uzmysławiania tej prawdy. Aby rozpoznać całkowicie winę dziecka, trzeba mu powiedzieć, aby opowiedziało grzech tak, jak go popełniło, jeśli się podejrzewa coś cięższego. Kierownik musi tu pamiętać o kilku rzeczach, a więc, że dziecko ma wyznać tylko taką winę, do jakiej się poczuwa. Dziecko ma wyznać taką winę, do jakiej się poczuwa. Nie trzeba więc wypytywać dzieci o okoliczności zmieniające rodzaj grzechu, gdyż dziecko może nawet nie podejrzewa, że są takie okoliczności. A nie zawsze jest wskazane zwracać dziecku na to uwagę.
Dziecko nie rozróżnia nawet zupełnych czynów lubieżnych od niezupełnych. Wystarczy więc zapytać, czy dziecko popełniło ten grzech samo, czy z kolegami. No, z kolegami to z kolegą też. Lub z kim innym. Czy samo chciało popełnić, czy myślało o tym długo, czy sam, czy samo chciał popełnić, czy ktoś namówił, czy myślało o tym długo, czy po prostu od, zdarzyła się okazja. Mówiło o tym, spoglądało dobrowolnie, takie pytanie. Kierownik musi pamiętać, że odpowiedzi dziecka nie należy brać dosłownie. Zdarza się bowiem, że dziecko oskarża się z czegoś, czego wcale nie popełniło, może źle zrozumiało odnośnie tekst rachunku sumienia albo naukę katechizmu. Czasem zdarza się, że dziecko starsze ze środowisk inteligentnych oskarża się na spowiedzi z grzechów niepopełnionych tylko w tym celu, aby usłyszeć od spowiednika pouczenie. Zdarza się, czyli takie wystawianie na próbę spowiednika. Zdarza się też, zwłaszcza u dziewcząt, że oskarżają one o współudział w grzechu nieczystym, czasem zmyślonym, pewne osoby, których nie cierpią, aby w ten sposób wywrzeć na nich zemstę. Kierownik musi instynktownie odczuć taką sytuację. Co znaczy instynktownie? No, Duch Święty musi po, podpowie, jeśli się będzie modlił kierownik. Coś powie kierownikowi. Nie, nie da się wprowadzić w błąd przez dziecko. Skoro pozna się zło, trzeba myśleć o środkach walki z nim. Trzeba więc dziecko pobudzić do żalu. Przytem nie należy go terroryzować, straszyć piekłem. Takie ostre piętnowanie nieczystości nadaje się raczej do egzort i katechizacji. Starać się raczej obudzić w dziecku poczucie krzywdy wyrządzonej Jezusowi, Matce Najświętszej i Aniołowi Stróżowi. Następstwem żalu jest poprawa. Trzeba ściśle określić, czego ma dziecko odtąd unikać. W każdym razie postanowienie praktyczne musi być jasne i łatwe do wykonania w danych warunkach. Dobrze na przykład, by dziecko codziennie odmawiało jakąś małą modlitwę o cnotę czystości. Trzeba starać się, by spowiedź nie stała się dla dziecka czymś formalnym, gdzie się raz, dwa wypowiada, wysłucha banalnej nauki, otrzyma łatwe rozgrzeszenie i koniec. Wtedy bowiem będzie da capo al fine, czyli koniec, początek końca. Wtedy bowiem będzie da capo al fine, penitenta, przyzwyczajenie, przy, przyzwyczajenie od młodości. Da capo al fine znaczy, bo to z muzyki jest chyba, jeszcze raz to samo, to jest ten znaczek od początku, jest ten znaczek gruba linia i dwukropki, wróć się do tego, co wcześniej było oznaczane.
Jeszcze raz od, od
Czyli to będzie po prostu, wejdzie w ten grzech, będzie Będzie notorycznie nałogowcem zostanie. Penitenta przyzwyczajonego od młodości do takich uproszczonych spowiedzi trudno potem skłonić do wejścia na drogę prawdziwej cnoty. Czy możemy sobie swoje pierwsze spowiedzi z dzieciństwa, z młodości przypomnieć? I teraz tak, jeżeli gdzieś właśnie nas dotknęła postawa spowiednika, który nas dopytywał, mamy w pamięci o coś, to znaczy, że był uważny i zobaczył grzech. Może być, że, nie, że, że, że w jakiś sposób przeszliśmy dzieciństwo, młodość, no tak jakby ktoś żył w mieście i nie widział krowy. No to jego wina nie jest. No nie był na wsi, krowy nie widział. Że nas po prostu nic dotknęło, to raczej możliwe nie jest. Więc raczej jest możliwe, że w pewien sposób nasz spowiednik nie przyhaczył. Powodów, cóż nam dzisiaj po czasie dopytywać, ale jeden z powodów może być, no my mówimy o swoim dzieciństwie, czyli sięgamy czas dzisiejszy minus pięćdziesiąt. I w czasie, jak byliśmy dziećmi, byliśmy młodzieńcami, księża tamtego czasu to już było pokolenie rewolucyjne. No, mamy prosty przykład. Kto odrzucał mszę świętą w rycie rzymskim? Jako konsekwencja Soboru Watykańskiego drugiego. Ci, o których nikt by nie pomyślał z yy, pobożnych na wsi ludzi, że oni odrzucą mszę świętą, bo tak ją sprawowali pobożnie i tak ją miłowali, że byli też przez ludzi szanowani jako kapłani. A później wystarczyło zapalenie ognia rewolucji i ci ludzie pędzili ze, ze zmianą liturgii. W związku z czym, co jest możliwe? Że kierowali się już kapłani tamtego czasu, kiedy my dorastaliśmy, mentalnością, że nie da się uniknąć zła. W związku z czym według zasady musisz spróbować, musisz doświadczyć, musisz się w jakiś sposób przejeść. Albo normalne, bo się nie da inaczej. No i jeśli by tak czynili, to znaczy, że jeżeli byśmy, by było tak, że, że spowiadaliśmy się jako dzieci, a spowiednicy nie zastosowali tych metod, które, o których tutaj mowa, a wiedzieli o nich, przed Panem Bogiem będą nieść odpowiedzialność za y, stan duszy. Daj Boże, ktoś się zreflektował, no to y, trudniej jest się czegoś uczyć w wieku dojrzałym, ale, ale no niektóre rzeczy daje się zrobić, niektórych rzeczy nie daje się nadrobić. Natomiast dla nas jest istotne, że od spowiednika niezależnie, to już my jesteśmy w sytuacji, no wy jesteście w sytuacji rodziców, dziadków, pradziadków będzie za chwilę, że jak najbardziej w Kościele masz jako rodzic tytuł oczekiwać, że jeżeli by dziecko schodziło na drogę grzechu, nie tylko z nieczystości, to w spowiedzi się udaje złapać, jak rozbitka topielca na oceanie za, za karki ratować. Ale jak się nie złapie w spowiedzi, to nie ma, nie ma jak złapać. No i, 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 i jest jak najbardziej jest y, zależność, daje się wykazać y, moralność człowieka, który się dobrze spowiada i w ogóle spowiada, a młodych ludzi, którzy się źle spowiadają albo przestają się spowiadać. Jeśli się przestają spowiadać, znaczy źle się najpierw spowiadają, a potem przestają spowiadać, musi to w przypadku katolików od razu rzutować tym, że wchodzą na drogę grzechu i wejdą na drogę grzechu. Bo ratunkiem przed grzechem jest spowiedź właśnie, że, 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 że i tu w przypadku skromności w, w tym etapie wczesnym dzieciństwa, że, że nie tyle mówienie o piekle, ale właśnie, yy, że zrobiło się wielką przykrość, Panu Je- przykrość i smutek, yy, krzywdę Panu Jezusowi, żeby kształcić wrażliwość dziecka. Wrażliwość dziecka. No i jednocześnie trzeba się starać, by spowiedź nie stała się dla dziecka czymś formalnym, gdzie się raz, dwa wypowiada, wysłucha banalnej nauki, otrzyma łatwe rozgrzeszenie i koniec. Wtedy bowiem będzie da capo al fine penitent, da capo al fine, czyli jeszcze będzie brnąć w grzechy i trzy kropki. Penitenta przyzwyczajonego od młodości do takich uproszczonych spowiedzi trudno potem skłonić do wejścia na drogę prawdziwej cnoty. No ale i też jeśli by na ten sposób kapłan spowiadał dzieci, to bardzo szybko sam w jakiś sposób sakramentu pokuty będzie kpił, bo, bo, bo nie będzie lubić spowiadać dzieci, będzie kpił z sakramentu spowiedzi, no bo siebie będzie traktował na sposób dużego dziecka. A spowiedź jest pomocą właśnie na, na każdym etapie od dzieciństwa, kiedy jest już możliwość grzechu, żeby nas w grzechu zatrzymać i kierować na drogę cnoty, jeśli naszą wolą tylko przyzwolimy. Dzisiaj mamy lat tyle, ile mamy, ponosimy konsekwencje swojego życia. Panu Bogu dziękujemy, że słyszymy katolicką naukę i do niej możemy w wieku, w którym jesteśmy, nasze życie przy, czynić, przybliżać, sprawiać, realizować, spełniać.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo, sprawdę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy was pokoju Bogu Ducha oddam. Za umarłych dzisiejszego dnia, requiem aeternam dona eis Domine, lux perpetua lucetis requiescat in pace. Amen. Za tych, co pomrą najbliższej nocy. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Ad maiorem Dei gloriam, Deo gratias, spokój będą dzięki. Bóg zapłać.